Ty Jezu, no odejdź dalej jeszcze, no mi to pasuje.
Nexe to suwa.
18 lecimy po rekordzik, jeszcze czat dwie giery. Jeszcze czat dwie giery do pobicia rekordu. Nowy rekordzik, 21 czat, musi wlecieć dzisiaj, wleci na pewno. Dobra, pyk! Kanapkę mam smacznego, jak ktoś coś je właśnie. Ja sobie strzelam meteorytki i tu mi ewron zostawił chyba, tak? Ewron jest czarny, nie, ewron nie jest czarny, kto jest czarny? Dobra, kto nie był czarny?
Diabeł.
Są dwa trupy.
Przepraszam?
No czemu zabiłeś Torka?
Co zrobiłem?
Powiedz mi, czemu to zrobiłeś?
Kumpla crewmate.
Dobra, to ja powiem tak, padły dwa fragi, ja mogę zhard clearować Ero z tych dwóch fragów, on tego nie zrobił, więc Ero jest czysty na 100%. Dziękuję.
Nie gówniak, nie pomieszało ci się coś w głowie? Wujka
Diabeł, no!
Krótko, krótko go tam, krótko!
Nie, nie wiem, o co chodzi. Automatycznie, bo za kudły złapę i do szafy zamknę.
Dobrze.
Nie, automatycznie, o co chodzi w ogóle?
No nie, no, dobra, powiem tak.
Stary, nie go. Przyszedłem na ten, rakieta była,
Gdzie, Jawor, gdzie jesteś teraz?
Na lodziku.
W którym miejscu?
Na dole, pod medbayem. Bo byłem, znaczy w sensie byłem na rakiecie i zszedłem na dół wtedy.
Okej, dobra, to mógł być Jawor <laughs> rzeczywiście, teraz zmieniam zdanie.
No.
To jest albo diabeł, albo Jawor z tego killa na 100%.
Ale czemu Jawor?
AB, nie chcę ciebie krytykować, bo wiem, że ciebie to zaboli
A może ty?
AB trzeci impostor?
personalnie, ale beznadziejnie prowadzisz to głosowanie i to śledztwo.
Nie, po prostu, ale powiem tak, nie, po prostu to na pewno jest albo diabeł, albo Jawor, bo tylko oni biegli w prawą stronę, jeśli Jawor...
Albo mogłeś to być ty też, AB, bo...
Dobra, no tak, mogę to być też ja, ale powiem tak, Jawor mówi, że został przy rakietce, a widziałem dokładnie, jak biegł w stronę Medbaya.
Jezu, czat. Kaszelek jeszcze jest.
A diabełu widziałem przed sekundą, przed zgłoszeniem, widziałem, jak biegł do specimena, w sensie do tej śluzy specimenie.
No, do kontaminacji, tak, to prawda. O kurczę.
Więc jeśli Jawor mówi, że jest przy lodziku, gdzie prowadzi dokładnie went, to ja bym powiedział, że to jest
Paweł?
Ale zacznijmy od tego, że ja nie wiem, gdzie wenty prowadzą.
jeden z nich po prostu.
Nie wiem, robiłem rakietę, pobiłem...
Dobra, ja to jest żadna wymówka, że nie wiesz, ale co, robiłeś rakietę i zbiegłeś na dół, żeby zrobić lodzika?
No tak, no. Tak. Tak, dokładnie.
A gdzie w ogóle znalazłeś ciało, AB? Bo to w ogóle nie powiedziałeś tego.
Ciało na skanowaniu zostało znalezione,
Przeszedł zmniejszy... A dobra, nie powiem tego, bo to Yoshi mem.
No to na skanowaniu to mogła...
więc no...
Czy widzieliście, że ktoś bijał do dekontaminacji?
No, na końcu diabeł biegał.
No tak, ja biegam na samym końcu, prawda.
Ktoś widział Zahę i nie wiem, co robił Ewron i Mandzio totalnie w tej rundzie.
Ja robię...
Dobra, no ale powiem tak, ten frag to jest albo ja, albo Jawor, albo diabeł.
Dobra, nie zdążę powiedzieć. Okej, ja Weapons byłem Ero i pobiegłem do O2, wyrzuciłem śmieci i na tym skończyłem zadać.
Skipnę vote'a. Ero jest czysty jak łezka, pamiętajcie o tym.
Ewron, ale że tako?
No hard feelings, no hard feelings.
Ero clear, ero clear, ero clear.
I have hard feelings, yes.
Czyli jest hard feelings, dobrze.
Ja to mówię od razu, czat. Ero jest czysty jak łezka i mam to w dupie. No nie miał kiedy zrobić żadnego z tych fragów, tym bardziej, że padły dwa.
But good feelings.
A on sobie przyszedł, Ero sobie przyszedł, jeszcze zamknęli nas w elektrykalu, no nie miał czat by legitnie kiedy tego zrobić, no bo to ja tam zraszowałem, więc to na pewno nie był Ero. To jest 100% rzecz pewna. Drugim zabójcą jest albo Jawor, albo AB Imo. Diabeł mówił w sensowny sposób, więc wydaje mi się, że to nie był Waiting for Torek? A, bo Torek nie żyje. Okej, ewron chyba chce się zaprzyjaźnić. Proszę bardzo. Dobra. Ile mam fragów? To nie był ewron.
No, no to my Nexe wiadomo, o co chodzi, nie?
No i umarł Ero, który był czysty.
No.
Dobra.
Ej, B znowu znalazł trupa, XD.
Tak, znalazłem trupa, ale powiem tak. Ten trup był... Padł praktycznie przed sekundą musiał paść, ponieważ widziałem, jak jeszcze wbiegałem na światła, to nie miałem żadnego przycisku report. Wybiegam, nagle widzę ciało Ero, więc no, możecie mnie o to podejrzewać, jasne, ale ja dalej jestem za tym, że to jest Jawor z poprzedniej rundy i chcę się poprawić.
Dobra, to jakieś sensowne informacje tutaj muszę polecieć. Ja, Hunter i Ero byliśmy w O2, Hunter robił wodę, Ero robił śmieci, on później wybiegł do góry, ja wybiegłem sobie na zewnątrz. Ty, Hunter, gdzie pobiegłeś?
Ja pobiegłem potem robić butle z tlenem.
Mhm.
Powiem tak, zgasło światło, diabeł też raczej tego killa nie mógł zrobić, bo diabeł rzeczywiście jakby robił paliwo w storage'u.
<clears throat> Kurde, kaszarek mam.
Mijaliśmy się, jak ja też brałem paliwko.
Muszę jakąś tabletkę na gardło znaleźć.
Ja od razu pobiegłem do światła, a diabeł tam został, więc...
A ty sam pobiegłeś do światła, czy ktoś z tobą pobiegł?
No niestety sam pobiegłem i sam to naprawiłem.
Czy ja chciałem tylko powiedzieć, że robiłem strzelankę i właśnie jak wchodziłem na strzelankę, to wychodził stamtąd Ero. Także minąłem go tam.
No ale to chyba było gdzieś na początku rundy, ja to nie jest
<laughs> Dobra.
Gdzie skończyłeś
ważna informacja.
No tak.
rundę, Jawor?
No wychodząc właśnie ze strzelanki, bo w momencie, gdy skończyłem ją, to światło było już ten.
A ciało było gdzie?
A to tylko tam strzelanie robiłeś, czy też jeszcze upload tam robiłeś?
Ciało było przy
Upload na początku robiłem.
A, to dlatego tak długo.
elektryku, przy głównym wejściu do elektryka, troszkę po lewej stronie.
Chłopaki, czy inaczej? No bo ja niestety...
A mam pytanie, dobra, a osoby, które tutaj nie wiemy, gdzie Nexe ty byłeś i gdzie ty byłeś ewron.
Ja wiem, kto jest... Ja byłem z Ewronem.
Ja byłem z Nexe.
Dobra, no to okej, to nie byliście przy tym killu.
Nie no, wydaje mi się, że raczej tego killa nie zrobił teraz Jawor, ale ja dalej jestem za Jaworem za poprzednią rundę po prostu.
No nie wiem.
A nie byłeś za diabłem w poprzedniej rundzie?
A nie byłeś za diabłem właśnie bardziej?
Nie, zmieniłem na ciebie, bo skłamałeś mi po prostu, że byłeś tylko na rakietce, a rzeczywiście biegłeś dalej.
Dobra, czas, detektywa odpalamy, bo ta gra się zaraz skończy.
Nie podoba mi się ten detektyw AB, do którego nie dochodzi do wniosków, ja to skipuję.
No trochę tak.
No nie, no
Ja
To nie jest
kurde,
to skipnę.
też AB.
a czy...
To nie jest też AB, to jest za głupie.
To jest Sherlock Holmes trochę, tak mi się wydaje.
<laughs> Sherlock Holmes.
To nie jest diabeł.
Ale jak za nim polecieli.
To jest albo AB, albo Jawor, mi się wydaje.
Ej.
No, mi też.
No to jest prosto, no. Dobra, no nie mam jak tego potwierdzić.
To jeżeli <laughs> to jest najlepsze duo zdrajców.
Ja już nie żyję.
Lity?
A, no tak.
A ja żyję. Dobra, czat, teraz tak. Jak wygląda sytuacja? Jest Hunter. Mogę liczyć czas od rozpoczęcia gry. Storage dwie osoby. Gasło światło. Storage dalej dwie osoby. Storage, weaponsy. 0 osób. O 2 electrical. Co w electricalu? To będzie ciało jedno. Ktoś był w O2? Nie, dalej wszyscy żyją. Liczymy, patrzymy.
Ktoś patrzy kamery. Dalej ktoś żyje. Trzeba patrzeć, czy kamery się patrzą. Okej. No kurde! Ktoś kamery nie patrzy, dalej wszyscy żyją. Jeden. No, come on! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nie żyję. Tak myślałem, że to Mandzio. Tak myślałem, że to czat Mandzio. Dlatego chciałem jeszcze sprawdzić. Patrzcie. I teraz drugim jest albo Jawor, albo Baby i oni nie zabijają.
Szanowni Państwo, widziałem ciało pod miejscem, gdzie jest ten nasze zbiorowisko, co startujemy rundę i widziałem, jak stamtąd wybiegał Jawor, a po prawej stronie jak
Okej. Hunter? Tak.
I ja widziałem drugie ciało, chciałbym też
się...
Ja chciałbym potwierdzić to, co powiedział Hunter, bo faktycznie Jawor był w dekontaminacji.
wspomnieć. Znalazłem drugie ciało. No i to jest Jawor, no zbyt długo w tym zwlekaliśmy, ale no sorry, że nie miałem...
Musimy, bo jest dwóch killerów. Jest dwóch killerów.
Wypierdzielmy go, wypierdzielmy go, wypierdzielmy go, jest najwięcej podejrzeń na niego.
Tak, ale powiem, ale czekajcie, czekajcie, powiem, gdzie był drugi frag, bo jeszcze był drugi
Czekaj, ale...
Czat i są dwa fraga Mandzia, Jawor nic nie zabił.
frag, znalazłem drugiego killa.
100%.
Był przy wejściu do tego, przy wejściu jak się idzie do elektryka z zewnątrz.
100% czat. Jawor jest drugim.
Widziałem reporta, ale nie zdążyłem zgłosić. Więc no ktoś zabił, kto był też na dworze, no ale no, nie powiedziałbym wam tego, gdybym rzeczywiście był teraz zdrajcą.
Następnym razem przy 15, 17 muszę już zabijać.
Ja najeżdżałem też na Jawora, więc myślę, że możecie mi jakoś jakkolwiek
Znaczy zabijać, a używać tego przycisku.
Dobra, AB, mów proszę mniej, bo im więcej ty, AB, mówisz, tym bardziej ja tobie nie ufam.
zaufać. Jeju, czemu no?
No AB, no tak po prostu mówisz i wiesz.
Nie, nie, to jest akurat Jawor. Nie, wiesz co, Mandzio, AB jest po prostu PPG dzisiaj.
Nie, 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 ja wiem, że to jest Jawor, ale wiesz.
<laughs> No jeju! Nie mam pytań.
Czat, imo to jest 100%. Zapytam się Mandzia po tej gierce, czy Mandzio zrobił, może zadania porobimy, co? Zapytam się Mandzia w tej gierce, w następnej gierce, czy Mandzio zrobił dwa fragi, czy Jawor coś zabił. Imo to Mandzio zrobił dwa fragi. Przyszedł tutaj, miał jeszcze kill cooldown i zaczaił się w tą roomie na mnie, bo wiedział, że będę tam stał. Tak mi się wydaje, że tak zrobił Mandzio. Wręcz bym na 100% powiedział, że tak było. Jawor po prostu spepegował tą rundę, gra mogła być skończona, gdyby Jawor zabił choć jedną osobę. Zabiłby jedną osobę i by, no, i by wygrali. Dobra, pyk.
Jezu, czy tylko ja znajduję ciała.
Powiem tak, nie, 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 AB, nie musisz nic mówić. Zagłosujmy na Mandzia. Mandzio, przez drzwi dekontaminacyjne popłynęła krew w momencie, gdy ja i AB
Wiesz, że to jest Mandzio?
No, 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 ja nie myślałem, że was już nie ma i myślałem, że reaktor sobie odpalę i zdążę na reaktorze zabić po prostu.
byliśmy w kiblu. No, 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 no.
Nie, wiecie co, no ciężko jest grać
Unlucky sytuacja. Ciężko,
Ej,
1 versus
ciężko.
Mandzio, mam pytanie.
9.
Ty
Ciężko.
Ciężko jest 1 versus 9.
zabiłeś diabeła i potem mnie? Czy Jawor coś zabił?
No, ciężko, dlatego ja ci, Mandzio, no niestety, no.
Ja już nie pamiętam tej kolejności, jak to poleciało.
Nie, ale czy zabiłeś dwie osoby i Jawor zabił nikogo, tak?
Ej.
Ja nie zabiłem nikogo, no.
Nie, może jedną, albo nikogo, no to
To zgadłem.
Ej, Mandzio, czy
wątpię.
A nie, a
zabiłeś?
Nie, znaczy nie, zabiłem jedną na początku,
nie zabiłeś tego? No w tym medbayu, no mówiłem, no wszystko się zgadzało!
Tak.
<laughs>
To co, czat? 20, 20 czy nie? Haha, lecimy dzisiaj, ale mamy dzisiaj super dzień, czat. Ja nie mogę. Takie dni to moje ulubione, chciałem powiedzieć. Takie dni to moje ulubione. Ja masz Zaszka, co tam u ciebie? Stoimy se, z Crazy Dolem. Ero, Ewron, Ero, Ewron, Ewron tu wchodził. Ej, długo tu stał, 3-4 sekundy to robi. I Zaha i Ewron coś stinki trochę. Chociaż Zaha... Czy my musimy o tym rozmawiać? Czy po prostu...
Ale tak fajnie się stało nad ciałem Ewrona, nie? Nexe?
<laughs> No, czy ty naprawdę próbujesz to wybronić?
Nie, nie, nie. Ja tylko mówię, że tak stałeś z lewej, ja z prawej
To Zaha?
Tak, to Zaha.
strony i tak fajnie, tak ognisko było czerwone, bardzo ładne.
Oj.
Sytuacja wyglądała tak, że stoję z Zachą na Wordzie, po czym nagle widzę Zachę wchodzącego do storage'a i Zaha tam stał chyba 8 sekund, a wiemy, że paliwo tankuje się równo 4.
Oj, Zaha lubi.
I nagle wychodzą z tego i mówię, a pójdę sobie zobaczyć za ten prawy silnik, zobaczę, czy serio zatankowali i widzę krew.
O, no sadgę Zaha.
Dobra, powiem tak. Uważam, czy ktokolwiek był przy tej sytuacji, zanim zagłosuję na Zachę.
Nie było nikogo, byłem ja, Zaha, Ewron, Ewron jest martwy, Zaha ma ubrudzone ręce krwią. Dziękuję.
Dobra, no to słuchajcie, ja proponuję trade'a zrobić w takim razie i tak będziemy mieli
Ale czemu trade'a?
Nie, ja
zabójcę.
Ale czemu trade'a?
się nie godzę na trady.
Ja też się nie godzę na trade'a. Widziałem zabójcę i mam zginąć za to, że daję ci
Tak,
Ja się nie godzę na trade'a.
zabójcę.
to jest Word versus Word.
Moim zdaniem trady są strasznie lame. Po prostu głosuj na tego, kto cię bardzo bardziej
Ja tak samo.
Mandzio, nie trołuj, żeby trade'a robili.
przekona. Albo nie głosuj.
Wygraj tą gierkę inaczej.
Okej.
Ja mam taką jeszcze...
Ja tylko chciałem być tutaj uczciwy i tyle, już mówię.
Okej.
O, to coś nowego.
No Torek, wiem, bo jak tyle oglądam twoich streamów, to się nie da inaczej.
Nie, ale to jest... Not fun troll.
O, to ciekawe.
Czat, to jest karma za to wszystko, co mi zrobił.
Spizy we mnie jeszcze.
Powiem tak. Ja byłem na kamerkach i ktoś mi kamerki wyłączył dosłownie 3 sekundy przed killem, które mogły tam sięgać do storage'a i...
Jest jedna, to jest killer. To jest killer, którego wygłosowaliśmy. Już ci nikt nie będzie wyłączał kamerek, spokojnie.
No wydaje mi się, że to jest Zaha, bo Zaha za dużo myśli i to on pewnie wyłączył kamerę.
Nie no, dalej będzie mógł.
Znaczy on lubi zabijać w storage'u, no.
Zaha to jest jedyny, który wyłącza komcy. <laughs>
<laughs>
No czat, co mogę powiedzieć? No SKMS. <laughs> No ale próbował się bronić czat. Wiecie, dla mnie kwestia bronienia to już było, a nie chce mi się po prostu. Nie będę tutaj żadnych argumentów podał, po prostu, że wiesz, do takiego fraga trzeba podchodzić z takim disrespektem, że był, ej, ty naprawdę chcesz się teraz ten, czy coś? No bo jak ja zacznę mówić, widziałem, jak zabiłem na moich oczach, no to wiesz, Zaha powie, no ale ja widziałem, że ty i to wtedy jest 50 na 50, to jest totalnie bez sensu. Trzeba takie, wiecie, trzeba takie soft emocje pokazywać, że wiecie, że z pogardą patrzysz na killera, który zabił, wiesz co chodzi, nie? Trzeba takie rzeczy robić i to jest trzeba dobra taktyka bardzo. Bo wiecie, no tak jak mówiłem, gra Among Us dzieli się na dwa etapy, nie? Jest Gra werbalna jest gra niewerbalna, czyli wiecie, gra werbalna to jest to, co pokazujecie na dyskusji, a gra niewerbalna to jest to, co gracie, tak? Dobrze powiedziałem? Chyba się pomyliłem, może możliwe, że się pomyliłem, ale możliwe też, że nie. No i sytuacja była taka.
Mówiliście, żeby zgłaszać więcej ciał, to nie ma problemu. Znalazłem ciało Mandzio. Mandzia.
O!
Oj, Znaka
O, AB na 40 strzał zrobionych przez ostatnie mecze, 30 zgłosił AB, także podejrzewam.
Jeden frag.
<laughs> Totalnie. Znalazłem jego ciało przy swipe karty. No, w tym pomieszczeniu z Vitalsami.
To chyba ktoś to na początku musiał zrobić, kto został długo w ofisie?
Ja zostałem długo w opisie, ja zrobiłem te dwa questy jeszcze jak sobota, jeszcze komsy były wyłączone, bo ciekawostka jest taka, że komsy są włączone, dalej możecie robić zadania, po prostu ich nie pokazuję na tabie. Ja zrobiłem te dwa zadania, poszedłem do góry i ja tam nikogo nie widziałem, więc ktoś albo pewnie został w tym ofisie jeszcze dłużej, możliwe, że w admin roomie czy coś, albo po prostu jeszcze się cofnął.
Kto został? Kto został?
No właśnie nie wiem kto. Możliwe, że się albo został, albo się cofnął.
A, dobra, powiem tak. Niestety ja też znowu nie mam potwierdzenia, bo poszedłem do specimena od razu po początku rundy. Więc zrobiłem dwa questy ze specimena, wychodzę i zauważyłem ciało Mandzia przy Vitalsach, po prostu w tym pomieszczeniu z Vitalsami, przy swipe'ie.
Ja byłem solo w Medbayu totalnie.
Więc no.
No Jawor raczej jest clear, bo widziałem, jak on tam biegnie w stronę Medbaya. Wydaje mi się, że Mandzio był w tym stacku komsowym, co naprawiali komsy ludzie.
Czat, to jak subchat jest dead, to coś piszcie, no co mam powiedzieć.
I po prostu z kimś musiał się wrócić do tego, do office'a. I ta osoba musiała go walnąć.
Ale czy ktoś może się wyklirować, w sensie ktoś z kimś biegał?
Nie, znaczy ja widziałem, że Jawor biegnie w stronę tego, no tak soft clear bym powiedział.
Czyli każdy biegał sam.
Ja biegałem z diabełem chyba.
Nie spojrzałem na admina, mogłem spojrzeć na admina.
Tak? A ja nie wiem, nie zwróciłem uwagi akurat na to.
Nie zwróciłeś uwagi?
A gdzie byłeś?
Po lewej stronie.
A ja też. <laughs> To może być to.
<laughs> To może być.
Dobra, nie mamy hard sasu,
Masnuni.
Dzięki,
nie mamy hard
Nie trzeba przedłużyć.
o, siema
clearów, to ja bym to zeskipował.
Potem znowu mi Mandzio powie, że jestem beznadziejnym detektywem, no.
Szymi, no proste, że tak, przedłużanko. Drugi miesiąc, dziękuję bardzo.
<laughs> Dobra, skipujemy.
Chytyś. Za W czat, robimy tego, no, a nie, dobra. <clears throat> Nie będę trollował na razie, bo nie wiem kto. Żadnych podejrzeń nie ma.
O Jezus.
O Boże.
Kurde, chciałem sobie pośpiewać i prawie wam zaśpiewałem.
Nie, no dobrze, nie poddawaj się.
Mów, że jesteś impostorem.
Ale to nie chcę, Torek. Później ci pośpiewam na solówce.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, i teraz tak, ktoś zamknął mi drzwi tam. Tam widziałem zamykające się drzwi. Więc możliwe, że... Ej, nie pójdę tam. Tylko idę od razu admin rooma. Bo te drzwi ktoś otworzył teraz, zobaczcie. Laboratorium 2, ja admin, tylko jeden w electrical. Electrical, ja i dwie w electrical i medbay, dobra. Wszyscy żyją, Chillera, Utopia. Cztery osoby. Jedna, dwa. Trzy osoby.
No dobra, trzy osoby. Jedna była gdzieś w okolicy dwa, ja byłem tutaj. Okej, ktoś potężnie wolno zabija. Czyli już erotika bym wystrzelił, że to raczej nie jest erotik. To raczej też nie jest Torek. Kto to tak wolno zabija? Wiem, że oceniam przez to, jak zabija. Admin. Nikogo nie ma, elektryka jedna osoba. Nie ma żadnych komsów. Lecą bardzo wolne fragi. Zginął niedawno. White zginął dosłownie sekundę temu. Diabeł. Okej, to jest electrical frag. Oni są we dwóch. W trzech. Czyli Ero, Hunter... Dobra, Ero, Hunter, Diabeł to nie mogli być oni, bo frag nie... No biegali w trzech, więc frag jest gdzieś tutaj. O dwa nie ma. Tu nie ma, jakieś kamerki pewnie. Okej, dobra, to ja chyba wiem, kto to będzie.
Dobra, dobra, no mów, mów.
No to mam dwóch podejrzanych za tego fraga, bo generalnie...
Dawaj, to dwóch skipujemy.
Mhm.
A gdzie był frag, powiedz mi tylko?
Czekaj, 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 zanim powiem cokolwiek.
Dobra.
Sytuacja jest taka, że AB zginął dosłownie sekundę przed odpaleniem komsów, bo widziałem akurat Vitalsy, widziałem AB Dead, potem nagle komsy pewnie Zaha odpalił, mordercy. I sytuacja wygląda w ten sposób, że na początku myślałem, że jest to frag w Specimen Roomie, ale akurat jak ja tam chciałem biec, to nagle z tego pokoju wybiegł Diabeł, wybiegł Ero, wybiegł Hunter, tak?
Tak.
Czyli w specimenie, tak?
Nie, tego nie powiedziałem. Myślałem, że tam jest, ale się pomyliłem, więc powiedziałem, dobra, widziałem jeszcze jedną osobę na admin roomie w miejscu, gdzie jest ciało i ciało jest w elektrykalu, przy kamerach.
Aha, okej, dobra, to ja mogę sklirować Huntera jednak.
Czyli sytuacja wygląda tak, że to jest albo Jawor, tak, ja wiem, bo nie mogliście to być, to nie mógł być, nie mogłeś tego fraga zrobić ty Diabeł, ani Ero, ani Hunter, więc to jest albo Jawor, albo Torek.
Jawor, powiedz mi, jakie questy teraz robiłeś w Medbayu?
W Medbayu robiłem tą taką, ten teleskop.
No?
Robiłem.
Dobra, Nexe jeszcze raz kto albo kto?
To jest, Torek, to jesteś
Robiłeś teleskop, tylko teleskop robiłeś?
Tak, tylko teleskop robiłem.
albo ty, albo Jawor na 100%,
No to po cholerę żeś pod te fiolki podchodził, coś tam klikać,
Dobra, to cyk już.
aczkolwiek
chamie.
A żeby ciebie sprawdzić sobie
sytuacja jest taka,
Ta, jasne, zesrać!
kulturalnie.
że ta runda była potężnie długa
Zdrajco!
Ale...
i mamy tylko jednego fraga, więc morderca chyba nie jest za bardzo doświadczony, więc ja bym się na Jawora bardziej kierował.
To jest Jawor, podbiegł pod fiolki i se próbował
Plus jeden, ja już zagłosowałem.
Oj.
klikać coś, no.
Mhm.
A mówi, że jednego questika zrobił.
A co klikał?
Ja skipuję.
A fiolki, a mówi, lunetę robiłem.
<laughs>
A, dobra, sam na siebie zagłosował, kurwa.
Fiolki to prędzej udawałem, że robiłem, potem lunetę udawałem.
Tak, ale żeby mnie tak mordować?
<laughs>
A bo ja dwa razy byłem w Medbayu.
No. Tak się nastawiłeś ładnie.
Ten, impostor.
Fakty.
Hej, hej.
Dzisiaj totalnie.
O! Dziękuję Boże, czy jednak nie będzie strajka 80. Ale że wszyscy nagle tak o. Dobra, pyk. Ale że Zaszka właśnie zginął, światła zostały walnięte. Tak samo jak walnięty. Jezu, no odejdź dalej jeszcze, no mi to pasuje. <laughs> No tak, w tym miejscu tego tam nikt nie znajdzie przez Chiny rosyjskie. Dobra, no nic, ja tutaj sobie robię tego. Widziałem gdzieś tam Mandzia, a to chillujemy bombę. Okej.
Ja bym sobie pomyślał, że Mandzio jest raczej gdzieś w tym miejscu. Jakbym był Mandziem, to bym tutaj był. Okej, mamy dwie osoby martwe. Wyłączmy szybko światło. Mandzio gdzieś pewnie będzie biegł w tą stronę. Albo Zaha, albo Mandzio. O! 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 Tak, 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 tak! Tak! Dobrze! Króciutko z Zahaczajem! Dobrze, Ezunio! Dobrze! Jeszcze Mandzio ziapnął!
O kurde.
Łomatko.
Ja pizgam.
O kurde.
Co? Oj, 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 najgorsze jest to, że przed chwilą widziałem Zachę.
Dobra.
Kto gdzie skończył?
Nie, to muszą być ogarnięci Nexe i Ero.
Kto gdzie skończył? Kto gdzie skończył?
Nexe to stuwa.
Po
No,
Ja tak szybko nie
kolei.
<laughs> ja mogę
zabiję.
Excuse me, co?
Ero?
powiedzieć tak, ja jestem clear, bo nikogo nie zabiłbym dwóch osób na pewno.
No. Dobra, no.
Ja tak samo.
Nie, nie mogę.
Dajcie po kolei, dajcie poprowadzić, że gdzie byłeś, Ero? Ale
Jestem centralnie
Nie mogę, no argument, to musi być
Torek powinien bardziej to
na przycisku
tak samo dużo
prowadzić.
elektryka, nie
fragów, co jest?
Siema, prowadzący jestem.
zdążyłem
Ero, gdzie jesteś?
Centralnie na przycisku do elektryka, nie zdążyłem przełączyć świateł.
Dobra, AB?
Ja jestem w specimenie.
Jawor?
Czekaj, czekaj, ej, w specimenie.
Jawor, gdzie jesteś?
Jestem w specimenie, tak.
Dobra, Torek? A ja, ten Nexe?
<laughs> To ja.
Nexe, gdzie jesteś?
Jestem w ofisie, chciałem właśnie kliknąć przycisk, widziałem trzecie ciało.
Hunter?
Ja jestem w lewym dolnym rogu, kręcę tymi kółkami.
Dobra, to jest Ero i Nexe. Dobra, panowie, nie chcę nic mówić, ale nikt inny by nie zrobił czterech fragów w tak krótkim czasie.
Dobra, dobra, AB, ale gdzie ty
Czekaj,
Chyba że AB
byłeś w tym
ale czy
jeszcze.
specimenie niby?
No, AB jeszcze może być.
według ciebie naprawdę tak trudne jest kliknięcie lewego przycisku myszki na fragu?
Co, wy to wierzycie, że ja bym zrobił tak szybko tyle killi?
Nexe, uważam,
Nie, nie, nie. Dla mnie to jest debilizm straszny, tym bardziej, że mam informacje, które morderców mogą nam znaleźć. Czy wy możecie raz w życiu...
że ani ja, znaczy ja nie, AB może,
Nie mogę! Nie mogę, no nie mogę, debile,
Nie, nie,
Jawor i
no!
nie.
Hunter. Hunter nienawidzi być impostorem, Jawor w poprzedniej rundzie był impostorem i wiem, jak gra jako nie, w poprzedniej dwie rundy.
A czy ja mogę powiedzieć...
Poza tym ja mówię.
Dobra, mogę powiedzieć, czy nie mogę?
Nexe, Ero, nie ma szans, że to jest... To może być jeszcze AB,
Ale...
To ja, dobra, to powiem tak, bo
no.
Jezus.
ja mam mordercę generalnie, taka ciekawostka śmieszna.
No.
No tak to.
Jak już się nakrzyczeliśmy, to super.
No.
Generalnie sytuacja jest taka. Widziałem trzy ciała na Witalsach. I biegłem, jak zgasły światła, biegłem z Witalsów do Elektrykala, znaczy do Elektrykala, do przycisku kliknięcia i czekałem, aż się naprawi światło.
Panowie, musimy kogoś skipnąć, bo on zagaduje.
I trzecia osoba, czyli
Kto? Panowie!
Ero, go Ero!
Zaha zginęła 10 sekund wcześniej, to był self-report Torka,
Ale...
Nie, no nie.
Nie no, ale...
no!
Ja no...
Nie, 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 nie.
A zesrałeś się chyba, Nexe.
To był self-report, serio.
Nie, bo będzie potem, że mówię, że głosujemy w ostatniej sekundzie.
Widziałem Huntera na dole w...
Ja nie wiem,
Dobra!
Dobra, GG.
S z frajerami!
GG! GG! To jest koniec!
Detymi, dobrze!
Na razie!
zróbmy przycisk.
Nie, oni... A to już jest koniec. To jakby nie ma.
No ja wiem, że to jest koniec, Jezu,
Się zesramy chyba.
Nie mogę!
zesraliśmy się.
No ja nie mogę przecież.
Dobra.
No przecież ja nie mogę, no to się nie da inaczej. To się totalnie nie da. No, ty wiesz, że oni tego nie naprawią, nie, AB?
Dajcie mi chociaż kółka dokręcić.
To już kogoś zabił?
Nie! Klikałem już! Ero i Nexe! Oczywiście, że tak! Ja już klikałem!
Powiem tak, no co mogę powiedzieć? SKMS, SKMS, subskrybujcie kanał, zapraszam na live na Twitchu, bo tutaj takie rzeczy, druga gierka, zaraz zagram znowu.